Hej wszystkim! Dziś mam dla Was nietypowy materiał. Sam nie wiem, na co mi to jest potrzebne, ale może dlatego, że lubię testować technologie, zwłaszcza takie starsze, żeby z perspektywy czasu zobaczyć, na czym stoimy teraz. No i znalazłem w szufladzie takiego starego iPhone'a cztery S. Zachciało mi się go włączyć, przetestować w taki, no wiecie, normalny sposób, jak każdy smartfon. Zainstalować bankowości, aplikacje, YouTube'a, ale jak to zwykle bywa z Apple, nie było łatwo. Kiedyś dawno miałem Apple I D, no i wiadomo, po tak długim czasie już nie pamiętam hasła. Postanowiłem, że utworzę nowe. To akurat była najprostsza część tych testów. Okazało się, że jeśli nie miałeś nigdy Apple I D z kopią zapasową zainstalowanych aplikacji, to nie będziesz w stanie zainstalować cokolwiek na starego iPhone czy iPad. No dobra, nie poddałem się i zdobyłem iPhone dwanaście do testu, a potem pomyślałem, że przecież mam starego Androida i to od samego Google, a teraz nie mamy ani firmy L G na rynku, ani serii Nexus. Ale to już temat na inny film. Dajcie znać w komentarzu, czy jesteście zainteresowani tematem, to przygotuję dla Was film, bo byłem bezpośrednim użytkownikiem Nexus pięć, potem przesiadka na Nexus sześć P, żona miała Nexus pięć X i ogólnie dziesięć lat miałem w gospodarstwie domowym tylko Nexus Pixel, więc znam temat dość dobrze. Porównamy, jak sobie radzą te dwa dziadki, iPhone cztery S kontra Nexus pięć. Zacznijmy od iPhone'a. Jak już mówiłem, potrzebny jest nowszy iPhone z aktualnym iOS-em. Wpisujemy Apple I D, przechodzimy konfigurację, instalujemy aplikację ze sklepu, wszystko standardowo. Potem robimy kopię zapasową w iCloud i to w zasadzie wszystko, czego potrzebujemy. No i teraz wracamy do starego iPhone'a cztery S, logujemy się i jak widać nadal nie możemy instalować aplikacji, ale jest na to sposób. Wchodzimy w aktualizację, potem kupione, widzimy wszystkie aplikacje z kopii zapasowej z iCloud. Dalej klikamy na chmurkę i iPhone pyta, czy chcemy zainstalować ostatnią wersję, która działała na tym modelu. Wiadomo, zgadzamy się i tak aplikacja magicznie pojawi się na iPhone cztery S. Niby proste, ale nie do końca. Niestety nie wszystkie aplikacje da się zainstalować, bo wiele wymaga nowszego iOS-a. Udało mi się zainstalować I N G, Spotify, Facebooka, WhatsAppa, YouTube'a. Ciekawostka była z aplikacją X. App Store pokazuje się jako X, ale instaluje się jako Twitter. Kolejny problem to brak możliwości zalogowania konta Google. iPhone mówi, że nie ma aktywnych łatek bezpieczeństwa i jedyny sposób w miarę legalny to dodanie konta Google w przeglądarce Safari. Od razu powiem, że sytuacja jest plus minus podobna na obu urządzeniach, ale na Nexus pięć to nie wygląda tak tragicznie, ponieważ no, mamy do czynienia z Androidem i tu jest zupełnie inna filozofia systemu operacyjnego. Również nie mogłem dodać swojego już wcześniejszego utworzonego konta Google, natomiast bez problemu udało mi się utworzyć nowe. No a dalej standardowa aktualizacja apek. Musiałem dać mu jakiś czas, bo ważnym elementem jest aktualizacja serwisu Google Play, a taka aktualizacja zazwyczaj nie wchodzi szybko na starszych systemach. Potem w sumie mogłem zainstalować większość apek, które nie mogłem zainstalować z sklepu Play, no to zainstalowałem A P K z internetu i zainstalować bezpośrednio. Tak na przykład było z X. Sklep Play napisał, że ta aplikacja nie będzie działać na Twoim urządzeniu. No i tutaj przechodzimy do największej przewagi Androida względem iOS. Mogę bez problemu pobrać starsze wersje A P K poza sklepu Play. Wiadomo, że nie będą to najnowsze wersje oprogramowania, ale nie o to tu chodzi. Podsumowując, stary iPhone to trochę problematyczny sprzęt. Nexus pięć dzięki swojej otwartości radzi sobie lepiej. Można legalnie zainstalować większość aplikacji, a nielegalnie z internetu jeszcze więcej. Poza tym w Androidzie można wgrać, wiadomo, custom ROMa, na przykład Lineage z Androidem dziesięć i wydłużyć życie telefonu. Ale tutaj powstaje pytanie, czy to jest potrzebne. Dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia.